Cześć, Bartek z tej strony. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak testy mogą wpłynąć na poczucie bezpieczeństwa, Twojego bezpieczeństwa w momencie, kiedy wprowadzasz zmiany. Bo po co się bać, kiedy możemy po prostu programować? Zapraszam Cię do kodu. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w klasie Booking Service, w której mamy jedną metodę o nazwie CreateOrder, która zwraca person order i przyjmuje dwa parametry. Wymaganiem, które dostaliśmy od naszego klienta, to jest to, żeby dla studentów, którzy mają 66 lat, zniżka powinna być zawsze stała i wynosić 35%. Jak przyjrzymy się tej klasie, to są jakieś segmenty związane z walidacją, z obliczaniem base price'u, z obliczaniem discountów oraz ze zwracaniem person orderu, który zawiera kilka dodatkowych pól, ale co jest istotne z naszego punktu widzenia, nie mamy prawa wprowadzać żadnych modyfikacji, bo ktoś inny pracuje nad tym samym fragmentem kodu lub nad tą samą metodą i nie chcemy mieć śmiertelnych kolizji w trakcie merge'owania, które mogą wszystko zakłócić. Więc mamy prosty wybór. Możemy wbić się tutaj, na przykład na linijkę 31, coś dopisać, coś zmodyfikować i liczyć na to, że nic nie zmieniliśmy. Jeżeli ten przykład nie jest przerażający, to powiem Ci, że raz miałem przyjemność pracować z klasą, która miała 8000 linii, jedna metoda miała 750 linii i trzeba było wprowadzić zmianę. Wiązało się to z pewną dozą strachu, niepewności, a na pewno nie czułem się bezpiecznie, wprowadzając zmiany, bo mogłem praktycznie naruszyć wszystko, zmodyfikować cokolwiek w taki stopniu, że przestały działać inne rzeczy i dowiedziałbym się dopiero w tym momencie od klienta dlaczego, bo nie było żadnych testów. A testy manualne, jak pewnie wiecie, są do pewnego stopnia zależne od człowieka i mogą być zawodne. Dwa razy nie znajdziemy tego samego lub dwa razy nie przetestujemy w taki sam sposób. Wszystko jest zależne niestety od człowieka. Więc co możemy my zrobić? Po pierwsze, możemy napisać testy. Możemy stworzyć własną klasę testową, która przetestuje nam tylko i wyłącznie discounty, bo na nich się skupimy w dzisiejszym odcinku. Przetestuje nam te dwa przypadki testowe. Dodatkowy, który dopiszemy. A co istotne jest, że jeżeli zmodyfikujemy klasę, to też wymaga, żebyśmy wrócili do testów i je zmodyfikowali. Testy nie muszą być piękne, testy w tym wypadku powinny nam dawać poczucie bezpieczeństwa oraz faktu, że nie zniszczyliśmy niczego, co dotykaliśmy. Ok, to krok pierwszy to stworzyć osobną klasę testową ze względów bezpieczeństwa, żeby nie wpływać na kod, który jest w tej DLL-ce. Więc co robimy? Odpalamy terminal, wpisujemy .NET new nunit, gdzie nunit oznacza po prostu projekt typu testowego, gdzie nunit jest biblioteką testującą, a po parametrze n dajemy nazwę, w tym wypadku po prostu SolidSRP, gdzie SolidSRP jest nazwą projektu, który będziemy testować. Taka dość, bym powiedział, prosta konwencja. Enter. Właśnie stworzył nam się dodatkowy projekt testowy, który możemy znaleźć tutaj w drzewku. Ukrywa się tutaj o nazwie SolidSRP Test i zawiera tylko i wyłącznie jedną klasę testową Unit Test 1 z pojedynczą metodą i z pojedynczą setupem, który po prostu dla kwestii bezpieczeństwa nie jest nam tutaj przydatny i dla takich estetycznych elementów po prostu go usuniemy. Zostawiamy, przechodzimy dalej. Możemy spróbować odpalić testy, na przykład z terminala .NET Test, ale zobaczycie, że nie będzie żadnego wyniku. Dlaczego? Dlatego, że mamy solucję, więc wypadałoby do niej dodać.
Do tego służy kolejne polecenie dotnet sln add, gdzie parametrem jest tylko i wyłącznie ścieżka do naszego projektu testowego, czyli tutaj solid srp test, solid srp test csproj. Enter. Odpalamy ponownie. I widać, że mamy jeden dobrze zakończony test. Drugim sposobem odpalania jest wykorzystanie tutaj pewnej części zbudowanej Visual Studio Code. Naciskamy play i możecie zauważyć, że po chwili będzie także zielony test. O czym jeszcze warto wspomnieć? Warto jeszcze wspomnieć o tym, że nazwa testu to też jest nazwa metody, czyli na przykład jak zmienimy na test 2 i ponownie uruchomimy, to zauważycie teraz tutaj, że pojawi się, że test 2 przeszedł. Co oznacza, że test przeszedł? O tym, że asercja tutaj umieszczona tak naprawdę miała przejść. Niczego nie testuje, ten test został stworzony po to, żeby przejść. Jako że mamy w osobnym miejscu DLL-kę testową i DLL-kę z naszym kodem, warto dodać jeszcze referencję do naszego projektu. Możemy to zrobić za pomocą polecenia dotnet add, gdzie parametrem jest pierwszym nazwa DLL-ki, potem drugą jest parametrem reference, który oznacza, co będziemy dołączać, i ostatnim parametrem jest ścieżka do DLL-ki, którą chcemy testować. W tym wypadku to jest solid SRP przez solid SRP CS Proj. Enter. I możemy zobaczyć w naszym proju testowym, że faktycznie ta referencja została dodana. To ostatnie, co nam pozostało do zrobienia, to jest zmienić nazwę klasy testowej, na przykład na Booking Service Tests, zasejwować, użyć refaktoryzacji, zmienić nazwę pliku na Booking Service Tests, odpalić i zobaczyć, że test 2 nadal przechodzi. Wrócimy sobie na chwilę do Booking Serwisu, przyjrzymy się tej części kodu i zobaczmy, jakie testy możemy stworzyć. Jak widać, mamy dwa przypadki testowe. Pierwszy przypadek, czyli ten górny, oznacza, że dla osób starszych, które mają więcej niż 65 lat, zniżka powinna wynosić 30 plus różnica pomiędzy wiekiem a 65. Więc w taki sposób go nazwę i dodam dodatkowo, że żeby przetestować, potrzebujemy konkretnego przykładu. W tym wypadku na przykład dla 67 lat łatwo można obliczyć, że zniżka będzie wynosić 32%. Drugi przypadek testowy to nic innego jak obliczenie zniżki dla studentów, która wynosi zawsze 25, więc nie dyskutujemy i tylko zapisujemy 25%. Bierzemy oba nasze stąd tutaj komentarze, kradniemy je sobie z klasy oryginalnej, wrzucamy do testów, bo na bazie tego będziemy tworzyć przypadki testowe. Zacznijmy od przypadku prostszego, czyli przypadku numer 2. Should return 25 for student. Tym, co będzie badało, czy faktycznie zostało zwrócone to, co powinno, będzie assert, a funkcja are equal. Pierwszym parametrem będzie to, co jest oczekiwane, czyli w tym wypadku na przykład 25, a po prawej stronie, czyli drugim parametrem, będzie wartość discount, którą będziemy musieli skądś wyciągnąć. Na razie jej nie mamy. Ale jak już pewnie się spodziewacie, potrzebujemy wywołać metodę z booking serwisu, więc stwórzmy go na samym początku.
Wywołajmy metodę. Person order zawiera prawdziwy discount, więc w tym momencie możemy podmienić i wywołać po prostu, wyciągnąć tą własność z person orderu, ale brakuje nam dalej persona, więc w tym momencie bierzemy person, preparujemy go, ustawiamy na przykład wartości na 18 lat i student na true i odpalamy nasz test. Coś nie zadziałało. Jak zobaczycie, nie widać żadnych testów znalezionych, nie wiadomo czemu, więc odpalmy sobie terminal. Nie ma żadnych informacji o problemach, więc musimy spróbować uruchomić budowanie naszej aplikacji. Jak można zauważyć, dostajemy informację od kompilatora, że element Booking Service jest niedostępny z powodu poziomu ochrony, a dokładnie swojego poziomu ochrony. Czemu powinniśmy o tym myśleć? Idziemy do klasy Booking Service i widzimy słowo kluczowe internal. Oznacza ono pewien stopień widoczności, czyli kto ma dostęp do tej klasy oraz do jej metod, kto może ją stworzyć, kto może ją widzieć. DLL-ka testowa może testować i korzystać tylko z tych rzeczy, które widzi, które mają odpowiedni poziom ochrony, czyli w tym wypadku internal jest czymś, co uniemożliwia jej testowanie. Na poziomie tego przykładu zrobię klasę publiczną, aczkolwiek w innym pewnie filmiku porozmawiamy o tym, co to oznacza, kiedy powinniśmy stosować publiczne, kiedy powinniśmy stosować internal, dlatego że są to jedne z podstawowych elementów czy narzędzi elementarza każdego programisty. Więc sejwuję, odpalam, mam zielony test, wracam tutaj i możemy kontynuować pracę. Spróbujmy spreparować drugi test na bazie tego. Kopiujemy sobie, ile możemy, żeby sobie ułatwić. Dajemy, że should return 32 for age 67. Preparujemy dane, ustawiamy studenta na false tym razem. Ustawiamy, że powinno być 32. Odpalamy i powinny być dwa zielone testy. Więc teraz przyszła pora na to, żeby napisać trzeci test, który jest zgodny z tym, co będziemy modyfikować. W tym momencie nazwiemy go should return 35 dla osoby, która ma 66 lat i jest studentem. Preparujemy znowu dane, czyli 35 tutaj. W tym momencie dajemy go jako true, bo jest studentem. Ustawiamy na 66, odpalamy i powinno nam pojawić się po raz pierwszy czerwony X. Jest on prezentowany tutaj przy nazwie testu, jak i w naszym oknie uruchamiania testów. Jeżeli odpalilibyśmy dodatkowo jeszcze problems, to pojawi się, że expected 35, to jak sami wspomnieliśmy, but was 31, bo oblicza na bazie algorytmu, który został wcześniej stworzony. Ok, skoro test nam nie przeszedł, spróbujmy coś zmienić. Idziemy do klasy Booking Service, do metody createOrder. Znajdujemy odpowiednie miejsce, czyli sekcję związaną z discountami. Rozbijamy się na linii 31 i dopisujemy if person age 66, żeby ładnie wyglądało, nawet dorzucę spację, oraz person is student.
Dorzucamy te rzeczy, które mamy stąd, czyli na przykład wrzucamy, że discount powinno wynosić, w tym wiemy, że 35. Dodatkowo tutaj wprowadzamy informację o for old student. Mam nadzieję, że nikt się nie urazi. Dwukropek 35%. Odpalamy nasze testy. I mamy jeden czerwony. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak, po pierwsze, że zapomnieliśmy o else, czyli osoba, która ma 66 lat, następnym razem spełni ten warunek, więc walnijmy tutaj else'a. Odpalmy testy. I mamy trzy zielone, więc nasza robota jest zakończona, testy są zielone. A co by się stało w sytuacji, w której popsulibyśmy cokolwiek? Na przykład wpadlibyśmy na pomysł, że zamiast tego kodu, który jest tutaj, dopiszemy tutaj dodatkowo na przykład 32. Zasejwujemy, odpalamy testy i automatycznie dostaniemy informację o tym, że wszystko działa prawidłowo. Dlaczego? Bo spreparowaliśmy tutaj wartość, która zawsze występuje, więc dajmy 33. I 33 już nie jest prawidłową wartością dla tego testu, który spodziewał się wartości 32. Testy sprawdzają tylko i wyłącznie to, co napiszemy, więc w momencie, w którym mamy źle napisane testy, dostaniemy odpowiednio złe informacje, dlatego że umieszczenie tutaj 32 spowoduje, że nie zauważymy, że dla testu na przykład 68 lat, który nie jest studentem, wychodzi nam nieprawidłowa wartość. Testy są zwierciadłem naszej wiedzy, ale nie są w 100% wyrocznią. Źle napisane testy lub niepełne testy nie dadzą nam pełnej informacji o tym, czy nasza aplikacja jest dobra, ale warto je pisać, żeby naszą wiedzę materializować w postaci informacji dla innych przydatnych, dlatego że nawet sama nazwa w tym momencie mówi nam o tym, co się zepsuło, w którym miejscu. Możemy jeszcze popracować nad tymi nazwami, na przykład should return 32 discount, żeby była dodatkowa informacja, lub umieścić to w klasie na przykład booking service discount test, żeby mieć większe informacje w kontekście pewnego kontekstu testowania, ale istotne jest to, że zauważcie, że testy bardzo szybko dają informację o tym, że moje modyfikacje coś zepsuły.
W dzisiejszym odcinku pokazałem Ci, jaką rolę mogą odgrywać testy w procesie refaktoryzacji czy w procesie wprowadzania zmian. Testy powinny dawać Ci bezpieczeństwo, poczucie tego, że nawet jak się pomylisz, wprowadzisz jakąkolwiek zmianę, która wpływa na coś, co było wcześniej, to od razu odpowiedni test da Ci informację: ej, nawaliłeś, popraw to. Strach przed wprowadzaniem zmian to ostatnia rzecz, jaką chcemy jako deweloperzy czuć. W momencie, w którym zmienimy coś i okaże się, że jakiś test jest nieaktualny, nie bójmy się go wyrzucić. W momencie, w którym dorzucamy coś nowego i potrzebujemy się upewnić, że robimy to dobrze, dorzućmy niskim kosztem szybko test, żeby wiedzieć, że faktycznie zaimplementowaliśmy to, co jest od nas wymagane. Nie w ilości testów tkwi ich siła, lecz w ich jakości. Lepiej mieć jeden dobry test niż 1000 takich, którym kompletnie nie ufamy. Daj znać w komentarzu, co o tym wszystkim myślisz, w jaki sposób ty wykorzystujesz testy w ramach refaktoryzacji. A ja dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!